Siemaneczko ziomeczki, jestem Etrax i witam was wszystkich bardzo serdecznie. W tym poradniku pokażę wam, jak zwiększyć sobie miejsce na dysku lokalnym C. Mianowicie czasami macie tak, że po prostu wam się zwiększa z dupy, po prostu miejsce wam się zapycha wszystko i nie wiecie, co z tym zrobić. Mianowicie to się nazywa takie pliki śmieci wam tu wchodzą. Na przykład po jakimś nieudanym nagraniu albo po czymś nieudanym to wszystko do folderu jednego idzie i tam się wszystko nakłada i właśnie dlatego się wszystko tak zapycha. Sorry, że tak mi się plącze język czasami, ale tutaj wróciłem do YouTube'a po trochę większej przerwie. Ok, więc wpisujemy tutaj procent, temp, procent. Kiedy to już wpiszemy, wyskoczy nam folder temp, gdzie się znajdują nasze pliki śmieci. Zaznaczamy wszystko, wy będziecie mieli więcej niż 11 elementów, wy będziecie mieli potąd, tak do dołu będziecie i wszystko to musicie usunąć. Ja dlatego nie mam tego, bo sobie usunąłem. Niestety chciałem wrzucić to nagranie na YouTube'a, niestety mi się film skraszował. Ok, kiedy to już usuniecie, miejsce na dysku C wam się zwiększy. Sorry za psa. Ok, więc pokazałem wam, jak zwiększyć sobie miejsce na dysku lokalnym C. Jeśli pomogłem, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się, na razie.